Próba zamachu na Donalda Trumpa to najważniejsze wydarzenie tego weekendu, ba możliwe, że nawet 2024 roku, bo to wydarzenie, które dla wielu komentatorów sprawiło, że już teraz znamy nowego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Co to oznacza dla rynków? Jak to wydarzenie przełoży się na poniedziałkowe otwarcie? Co z akcjami, ceną złota, obligacjami czy kursem bitcoina i tym wyścigiem dalszym o prezydenturę w Stanach Zjednoczonych? Ja nazywam się Dawid Augustyn, ty trafiłeś na kanał FXMAG. Serdecznie zapraszam do przygotowania do handlu, czyli do tego, co wydarzyć się może na rynkach w najbliższych dniach. Przeskakujemy zanim do platformy Xstation od domu maklerskiego XTB. Popatrzymy najpierw na te rzeczy najbardziej pewne, czyli na szanse i na rozkład tych szans w wyścigu o fotel prezydencki w 2024. Donald Trump 70% szans, 10 punktów procentowych więcej. Tak to wygląda na wykresie. Ostatni rozjazd pomiędzy Donaldem Trumpem a Joe Bidenem, jeżeli chodzi o szanse, miał miejsce podczas ostatniej debaty prezydenckiej i pierwszej debaty w tym roku, w którym zmierzyli się kandydujący Joe Biden i Donald Trump, tylko że wtedy niekoniecznie wzrosły szanse Donalda Trumpa, a runęły, poleciały na łeb, na szyję szanse Joe Bidena, bo spadki sięgnęły tutaj z 34% na 22%, czyli 12%. Ta nieudana próba zamachu to 10% więcej dla Trumpa, czyli już te tylko dwa wydarzenia oznaczały zbudowanie ponad 22% dodatkowej przewagi. W wyścigu troszeczkę absurdalnym, bo z jednej strony mamy pierwszego w historii prawomocnie skazanego prezydenta ubiegającego się o ponowny wybór. Z drugiej strony mamy najstarszego aktualnie urzędującego prezydenta, który ubiega się o reelekcję i tym samym śrubować chce ten jakże tą dziwną statystykę bycia najstarszym i pytanie, czy rzeczywiście byłby to słuszny wybór. Tutaj na ten moment to się rozkłada naprawdę w taki sposób, że tylko jakiś kataklizm mógłby wywołać zmianę i zamieszanie w tym wyścigu. Poprzednio wynik i efekt debaty prezydenckiej to była dyskusja na temat tego, kto powinien zastąpić Joe Bidena. I tutaj nie wszystko jest rozstrzygnięte, pomimo tego, że Joe Biden twierdzi, że spokojnie on chce startować. To, co się wydarzyło natomiast aktualnie, będzie powodowało, że najbliższe tygodnie Donald Trump spędzi na naprawdę grzaniu tego tematu i promowaniu swojej osoby. Wszystkie wiece mają dalej mieć miejsce i dalej tutaj ten wyścig będzie przyspieszał, a Joe Biden musi schować się na tych kilka, kilkanaście, a może też zmieni się to na tygodnie, żeby tak naprawdę nie powodować jeszcze większego wpływu na szansę Donalda Trumpa na ten ponowny wybór. Tak to wygląda. Natomiast co to oznacza dla giełdy? Jeżeli popatrzymy z perspektywy samych zamachów, to taka sytuacja miała miejsce chociażby w 1981 roku. Ronald Reagan został postrzelony i tam reakcja rynku na początku była gwałtowna. Tylko mówimy o urzędującym wtedy prezydencie. Spadki były na tyle duże, że wstrzymano handel, ale już na następny dzień zanotowaliśmy w przypadku indeksu S&P 500 1% wzrost. Miesiąc po tym wydarzeniu giełda w Stanach Zjednoczonych była tylko o 1 punkt procentowy niżej niż przed tym zamachem, ale to nie jedyny zamach na prezydenta w Stanach Zjednoczonych, bo wymieniać można mnóstwo osób. Mamy Forda, mamy Kennedy'ego, mamy chociażby Lincolna, no ale wiadomo, nie w przypadku wszystkich tych prezydentów czy kandydatów na prezydenta mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie giełda w Stanach Zjednoczonych działała. Natomiast w ujęciu średnio długoterminowym to nie było wydarzenie, to było wydarzenie kluczowe z perspektywy polityki, no ale okej, jeżeli chodzi o to, jak teraz te szanse rozkładają się na potencjał dla giełdowych indeksów, bo jeszcze o krótkoterminowym wpływie spokojnie porozmawiamy. Indeks S&P 500, jeżeli chodzi o kadencję Donalda Trumpa, w momencie wyboru, w momencie zakończenia tej pierwszej kadencji, zobaczymy, czy będzie druga, 64% na plusie, Joe Biden 51% na plusie. Największe posunięcie miało miejsce w przypadku Joe Bidena o 30%, w przypadku Donalda Trumpa o niespełna 30%, więc widzimy, że pod kątem statystycznym, czy to Joe Biden, czy to Donald Trump, to dużej tutaj różnicy w tym długim terminie dla samej giełdy w Stanach Zjednoczonych moim zdaniem mieć nie będzie. Inaczej rozkładała się kwestia oczywiście tego, w jakim otoczeniu gospodarczym się znajdowaliśmy, bo w przypadku Baracka Obamy widzimy, że kolejna kadencja już tak okazała nie była. George Bush to był ten prezydent, za którego kadencji zanotowaliśmy spadki. Natomiast w przypadku pozostałych kadencji to tak naprawdę, okej, Nixon mamy tutaj minus, wrzućmy sobie wszystkich tych, których porównać możemy, to mamy sytuację, w której George Bush wypadł najgorzej. Następnie spadki tutaj mamy za kadencji Nixona i no, tak naprawdę to były takie dwa jedyne takie okresy czteroletnie, gdzie indeks S&P 500 zanotował spadki, więc w tym ujęciu długoterminowym bardzo bym się nie przejmował tym, jak wygląda aktualnie wyścig w wyborach prezydenckich. To, co i też kurtyna po raz kolejny opadła dla mnie osobiście, to nasze polskie media. Nasze polskie media, Onet, WP i nagłówki, które tam widzieliśmy, bo tam nie przeczytaliśmy o zamachu w nagłówkach, o tym, że Donald Trump został postrzelony. Nie, tam mówimy o incydencie, biorąc pod uwagę skalę, kaliber tego wydarzenia, i to dosłownie kaliber tego wydarzenia, no to to jest dziennikarstwo, które no i to biorąc pod uwagę, że nie tak dawno, bo kilka dni temu rozmawialiśmy o wolnych mediach, o tym, że wielkie korporacje nam zabierają przychody, no to Onet, WP no pokazały tymi nagłówkami dla mnie osobiście, jak bardzo dziennikarstwo zeszło na psy. Ja całe szczęście i my się nie martwimy o to, jak to wygląda, bo medium niezależnym całe szczęście jesteśmy i nasze dochody bezpośrednio od tego typu politycznych zależności nie zależą i mam nadzieję, że tak dalej to będzie wyglądało, ale to jest tylko niewielka dygresja. Przeskakujemy na wykresy i popatrzmy sobie najpierw. Zaczynamy od indeksu Nasdaq. W przypadku, i teraz warto sobie porównać te skoki prawdopodobieństwa, bo z jednej strony ok, mówimy o tym, że mamy niepokój, mamy chaos, czy możemy mieć niepokój i możemy mieć chaos, ale nie mówimy tutaj o aktualnie urzędującym prezydencie. Więc w przypadku działania mechanizmu, jakim są Stany Zjednoczone, to wpływu nie ma. Po drugie, wydarzyło się to w weekend, a więc inwestorzy mają czas, żeby ochłonąć i ewentualnie, żeby dopiero poniedziałek pojawił się, nazwijmy to taki giełdowy kac w postaci troszeczkę gorszego otwarcia na rynkach finansowych, chociaż kac wiem, że nie jest tutaj dobrym porównaniem. Poprzednio w przypadku nie Nasdaqa, ale indeksu S&P 500, bo on tutaj będzie dla nas bardziej reprezentatywny, gdy mieliśmy do czynienia z debatą prezydencką, to indeks S&P 500 spadł o 0,5%. O 0,5%, sesję później już byliśmy w połowie odreagowania, no i 2 dni później reakcji nie było żadnej, a tutaj też w przypadku oczywiście wyborów prezydenckich spadły szanse Joe Bidena, więc wydarzenie było oczywiście istotne i nawet jeżeli zobaczylibyśmy lukę spadkową, to uważam, że rynek może sobie stosunkowo szybko z nią poradzić, a też jeżeli pojawi się luka cenowa, no to spokojnie nie będziesz w stanie i tak otworzyć pozycji wcześniej, żeby tą lukę cenową wykorzystać, więc można powiedzieć śmiało, że mleko się tutaj rozlało. Natomiast popatrzmy na to, jakie rynki są aktualnie otwarte, bo to one mogą nam dać przedsmak tego, co może się wydarzyć. No i patrzymy na Bitcoina i Bitcoin rośnie. Bitcoin odreagował. Bitcoin zachowuje się dosyć ładnie, może nie cudownie pięknie, bo wzrosty sięgają zaledwie 2%, biorąc pod uwagę skalę wydarzenia, biorąc pod uwagę też, do jakich aktywów zaliczamy kryptowaluty, to to nie jest dużo. Odmierzamy sobie i widzimy też pod kątem technicznym, dla tych, którzy technikę lubią, fajną formację korekcyjną i fajny mamy tutaj pullback, odreagowanie i w zasadzie może to wskazywać na to, że kryptowaluty i Bitcoin powinien radzić sobie dobrze. No ale właśnie, moim zdaniem to nie będzie kwestia wyborów prezydenckich i tego, że to Donald Trump ma olbrzymią szansę na wygranie, tylko po prostu tego, jak kształtują się cykle halvingowe i bezpośrednie i czy pośrednie też napływy kapitału do rynku kryptowalut, dalsze ETF-y, dalszy rozwój tego rynku. I tak bym do tego tematu podszedł. Jeżeli chodzi o to, co możemy podpiąć pod ten zamach, no to możemy popatrzeć na cenę złota. Dlaczego? Dlatego, że do ATH brakuje zaledwie 1,5%. To 1,5% to jest naprawdę niewiele, czy nawet 1,3%. To jest coś, z czym możemy sobie poradzić w czasie jednej sesji, w czasie jednego otwarcia i to wystarczy do tego, żeby nagłówki zapłonęły. Mamy nowy rekord na złocie w związku z zamachem na Donalda Trumpa. No brzmi wyśmienicie, klikać się będzie jeszcze lepiej. Jeżeli chodzi natomiast o przełożenie na rynki, no to efekt gówniany, no bo 1,3, 1,5% to nie jest też na tyle dużo, żeby z dźwignią finansową dużą pozycją ładować się na rynku złota, bo tej przestrzeni tutaj wielkiej do tego nie ma i dostać powinniśmy po prostu sygnały do kontynuacji. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce, ale generalnie uważam, że tak może też nasza medialna rzeczywistość wyglądać podczas, jeżeli nie poniedziałkowej sesji, bo nam zabraknie, to podczas ewentualnie sesji wtorkowej. W przypadku indeksów S&P 500 czy Nasdaqa powiedziałbym, że to jest dzień jak co dzień w biurze i z perspektywy jeszcze takiej, żeby nałożyć troszeczkę makroekonomii na to, co się dzieje, no to istotne jest to, jak kształtować się będzie sytuacja dalsza z inflacją i stopami procentowymi, abstrahując już od zamachu. I tutaj zmieniło się sporo od ubiegłego tygodnia, bo dajemy aż 90% szansy, biorąc pod uwagę kontrakt na przyszłą stopę procentową w Stanach Zjednoczonych, bo aż 90% szans na to, że 18 września po raz pierwszy od dłuższego czasu Fed zdecyduje się na obniżkę stóp, a to pokłosie Ostatniego odczytu inflacyjnego z USA, bo tam powędrowaliśmy w dół zamiast 3,1%, odczyt na poziomie 3% odebrany został jako zwiastun i taką dobrą nadzieję. I tutaj też, tak też odchodząc troszeczkę dalej od zamachu na Donalda Trumpa, od nieudanej próby zamachu na Donalda Trumpa, popatrzeć należy na krótkoterminową reakcję. Odpalmy sobie Nasdaqa i tu w przypadku Nasdaqa widzimy, że sesja czwartkowa przyniosła nam przecenę. Jak odpalimy sobie interwał, no może nie M1, ale H1, to zobaczymy, że tak w zasadzie pół godzinki po decyzji o inflacji zaczęły się spadki i indeks w tym ujęciu runął. Runął, no bo spadki sięgnęły nam ponad 2%. Ja myślałem o tym, że skończyła się seria, rekordowa seria, gdzie indeks nie spadał więcej niż 2%, już zdecydowanie ponad bodajże 340-350 dni, ale później złapałem się za głowę, bo ta seria nie dotyczyła Nasdaqa, tylko indeksu S&P 500, więc ta seria cały czas trwa. Nie został zdjęty ze stołu jeden z sygnałów ostrzegawczych tego, że na rynku mamy do czynienia z przegrzaniem, bo to nie zostało, to cały czas na stole jest. Natomiast to, co było ciekawe w tym wszystkim, to to, że indeks Russell 2000, czyli indeks tych najmniejszych spółek, w tym samym czasie zanotował solidne wzrosty. I to można tłumaczyć strategią long short realizowaną przez duże fundusze, czy repozycjonowanie się przez duże instytucje, które popatrzyły, ok, jeżeli stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych będą obniżane, to tam, gdzie mamy skoncentrowany kapitał, czyli na big techach, może dojść do solidniejszej przeceny, ale biznes małych spółek, tych, które dostały naprawdę bęcki w związku z wyższym oprocentowaniem kredytów, a co za tym idzie niższą rentownością biznesu, zacznie się poprawiać i tu mamy to chwilowe uzasadnienie. Niestety, znaczy, stety, niestety. Ostatni raz taka sytuacja miała miejsce w 2008 roku. 2008, czyli wtedy, kiedy mieliśmy do czynienia z krachem giełdowym i to było tylko i wyłącznie chwilowa, to była tylko i wyłącznie chwilowa sytuacja, która no, nie zdmuchnęła z planszy tamtych trendów. Te małe spółki też dostały łupnia, więc też tą anomalię, która się pojawiła, należy traktować jako ciekawostkę, a nie jako element, który będzie dla nas stanowił po prostu element decyzyjny. To, co się wydarzyło, może też spowodować, nie wiem, czemu mam taki gest jak Donald Trump bardzo często na swoich wiecach, no może przez to, że się przygotowywałem i dużo tych filmików obejrzałem, ten gest mi nagle się tutaj pojawił. Natomiast dużo się mówi o tym, że te trendy, które widzimy na amerykańskiej walucie, mogą być kontynuowane, a tutaj dolar amerykański w ostatnim czasie na wartości tracił. Ciekawsze natomiast może być to, że obserwatorzy mówią, ok, W związku z zamachem, co może rosnąć? No, mogą rosnąć spółki, które ubezpieczają na życie i dają ubezpieczenie zdrowotne, co jest tropem nie do końca głupim. W zasadzie mogę się spodziewać jakichś głupich akcji marketingowych wykorzystujących to hasło, no bo wiadomo, że temat będzie absolutnie żarł, mówiąc kolokwialnie. Mówi się też o tym, że lepiej sobie powinny radzić te spółki, które działają w przypadku takiej branży mało popularnej, bo mowa o prywatnych więzieniach w Stanach Zjednoczonych, bo to też tam ten wzrok opinii publicznej może powędrować. Z tym bym się tak na dwa razy do tego podszedł. Natomiast bardziej zwróciłbym uwagę na to, co wydarzyć może się w Chinach i na chińskich indeksach, dlatego że ostatnie dni w przypadku chińskich indeksów mieliśmy odreagowanie. Część osób mówiła o tym, że o super, w przypadku Chin, tu nie mamy tego jeszcze wykresiku, spokojnie. W przypadku Chin każda informacja o cłach, o napiętej sytuacji na rynku, o tym, że Donald Trump te cła może kolejne wprowadzać, powodowały spadki spółek chińskich. Jeżeli szukałbym nietypowych, ale takich, które mogą mieć zagrań, ale takich, które mogą rzeczywiście wyjść w troszeczkę dłuższym terminie, nie takim jednorazowym, no to pytanie, czy krótka pozycja na chińskich indeksach nie byłaby tutaj złym pomysłem, bo brzmi to zachęcająco, w szczególności gdy popatrzymy na to, jak wyglądały działania Donalda Trumpa wtedy, kiedy był prezydentem, w swojej pierwszej kadencji. Wrzućmy tutaj tickera, szukam, czy jak mamy oznaczoną, ale wpiszę Szanghaj. Ok, wskoczył nam. Generalnie widzimy ostatni impuls, odreagowanie na poziomie 5-6%, więc pytanie, w który indeks sobie będziemy chcieli bardziej wycelować, bo tutaj pojawiły się sygnały do kupna, no i może się okazać, że to będą takie sygnały stanowiące false break. O, przepraszam, na godzinówce byłem. Ok, dlatego mi to nie pasowało. Teraz wszystko jest ok. Widzimy to odreagowanie. Podwójne dno, dla niektórych odwrócona formacja głowy z ramionami, tutaj dosyć ładne impulsy, ale uważam, że sytuacja może się odwrócić i po przełamaniu tego dołeczka może zaobserwujemy odpływ kapitału od chińskich spółek i po raz kolejny stwierdzić będziemy mogli, że kupowanie czegoś, bo jest tanie, no nie do końca ma sens.
Nie do końca ma sens z racji tego, że trzymać będziemy to musieli dosyć długo. No tak jak na przykład ja musiałem trzymać Sellon Farmę ponad rok czasu, żeby zobaczyć w końcu jakieś pojedyncze mocniejsze wzrosty. No ale nie porównywałbym też spółek biotechnologicznych do chińskiego indeksu. Natomiast jako pomysł na zagranie uważam, że jest to dosyć ciekawa opcja i ja osobiście będę to rozważał. Jak popatrzymy sobie na niemiecki indeks ATH w nowym tygodniu, jak najbardziej w zasięgu, technicznie kolejne sygnały do kontynuacji, zero sygnałów do odwrócenia. W przypadku WIG-20 też to dobrze wygląda. Wygląda to tak, jakbyśmy mieli zaliczyć w lipcu nowe wierzchołki i tutaj i zarówno sektor bankowy powinien być stosunkowo spokojny, bo mamy cały czas dosyć stabilną politykę monetarną, jeżeli chodzi o działania Rady Polityki Pieniężnej i tutaj o obniżce mowy być nie może, bo poznaliśmy też projekcje inflacyjne. To, co może być ciekawsze, to to, że dolar względem złotego, on tutaj może nam się osłabiać. Umacniać się będzie złoty, osłabiać się będzie amerykańska waluta i przeskoczyć możemy na 3,60, 3,70, czy nawet czy najbliżej do 3,80 oczywiście. Dlaczego? Dlatego, że rozjechać nam może się polityka monetarna Fedu i tu będziemy mieć do czynienia z obniżkami, a w przypadku Narodowego Banku Polskiego RPP tu będziemy mieć dosyć sztywniutko, czyli stopy procentowe nie powinny być zmieniane i tego typu sytuacja powodować powinna kontynuację trendów, które tutaj obserwujemy. Dla tych, którzy na przykład nie kupili sobie jeszcze euro na wyjazd wakacyjny, no może warto jeszcze troszeczkę poczekać, skoro te tendencje mogą się nam utrzymywać. Natomiast też trzeba dodać, że w przypadku euro no 4,25 no to jest pułap, w którym w zasadzie my normalnie się zachowujemy i normalnie się zachowujemy przez ostatnią dekadę. 4,25, 4,30 to jest ten magnes, który notorycznie działa i to działa dosyć niezawodnie na rynku walutowym. Daj znać w komentarzu, co ty uważasz, że może być tym takim najważniejszym ruchem, jeżeli chodzi o giełdę w porównaniu, w związku z zamachem na Donalda Trumpa. Jestem ciekaw waszych opinii. Jeżeli szukasz, gdzie możesz to rozegrać, no to polecam oczywiście dom maklerski XTB, który też notowany jest na giełdzie papierów wartościowych i radzi sobie wyśmienicie. Zachęcam do otwarcia konta, oprocentowanie wolnych środków, brak prowizji w handlu na prawdziwych akcjach do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Link do tego domu maklerskiego znajdziesz w opisie, a ja trzymam kciuki za to, żeby twój kolejny tydzień na rynkach finansowych był niezwykle udany.